Czego można się spodziewać w czasie zajęć na pierwszym roku z przedmiotu konstrukcje i techniki budowlane? Powiem tak, teoretycznie był to, przynajmniej dla mnie, zdecydowanie najtrudniejszy przedmiot, najwięcej miał wspólnego z matematyką i fizyką. W trakcie tego przedmiotu studenci byli wprowadzani w tajniki konstrukcji pod kątem, w jaki sposób pracują poszczególne elementy budowli, budynku. To znaczy, w jaki sposób, jakie siły działają na budynki czy w budynkach, również na poszczególne elementy tego budynku. Tutaj powiem, że tak naprawdę to się spośród wszystkiego tego, co może się dziać z takim elementem, tak naprawdę cały temat sprowadza się do wydzielenia dwóch sił, to znaczy element może być albo ściskany, albo rozciągany, albo jednocześnie ściskany i rozciągany w wypadku zginania, ponieważ zginanie jest tak naprawdę kombinacją tych dwóch sił. Jeżeli zginamy jakiś element, to znaczy, że z jednej strony jest on ściskany, z drugiej rozciągany i te siły łagodnie <laughs> przechodzą jedna w drugą, a po środku mamy coś, co nazywamy osią obojętną przekroju, to znaczy w środku takiego zginanego elementu istnieje taka strefa, w której nie działają żadne siły. Potwierdzeniem tego jest, czyli wytrzymałość elementu zależy od tego, z czego on jest wykonany, czyli jaką wytrzymałość na ściskanie i rozciąganie ma materiał, ale również od tego, w jaki sposób ten materiał w takim elemencie jest rozłożony, ponieważ najrozsądniejszym jest w wypadku zginanego elementu, a wszystkie na przykład płyty albo belki w konstrukcjach budowlanych są właśnie zginane, to ten materiał jest tak rozłożony, żeby najwięcej tego materiału właśnie było w tym miejscu, gdzie te naprężenia są największe. I najlepszym przykładem na taki element jest na przykład belka dwuteownikowa, która składa się ze środnika i z pasa dolnego i górnego i warto tutaj właśnie zwrócić uwagę, że ten środnik jest bardzo cieniutki, a wszystkie siły, jakie ta belka przenosi, właśnie są rozkładane w tych górnym i w dolnym części elementu. Oprócz tego omawia się schematy statyczne właśnie całych elementów, czyli belek lub płyt, słupów.
podpór ciągłych, czyli ścian. Były opracowany również tak zwany plan Cremony, czyli graficzna metoda liczenia sił w kratownicy. To był całkiem rozległy temat opracowywany w czasie tych zajęć. Były właśnie omawiane schematy statyczne budynków, statycznie wyznaczalne, statycznie niewyznaczalne, kratownice. Proszę, jeżeli ktoś w ogóle wie, co to jest kratownica, to jest właśnie taka konstrukcja, w której wszystkie elementy są albo ażurowa, w której wszystkie elementy są ściskane lub rozciągane i ona jest właśnie wykonana z trójkątów. I taką kratownicę, jeżeli się przyjmie założenie, że ona jest obciążana tylko w węzłach, można siły w każdym z tych elementów wyznaczyć graficznie za pomocą ekierki i ołówka. To znaczy, mając narysowany schemat, rysunek, rzut takiej boczny takiej kratownicy, można przewidzieć, jakie siły będą w każdym z tych elementów, jeżeli tylko się przewidzi, w jaki sposób ta kratownica zostanie obciążona. Aby zaliczyć ten przedmiot, oprócz egzaminu należało na koniec semestru przedstawić tak zwany arkusz, który należało w trakcie wielu, wielu konsultacji opracować, który składa się z kilku zadań i jednym z zadań było właśnie takie, ten arkusz oczywiście musiał być bardzo ładnie estetycznie wykonany, a niezależnie od tego powinien być merytorycznie poprawny, to znaczy powinien on zawierać rysunki i bardzo uproszczone zresztą na szczęście obliczenia właśnie naprężeń w poszczególnych elementach, czyli w belkach ciągłych, na przykład w jaki sposób tam się momenty zginające rozciągają, rozkładają i tak dalej. Dosyć ciekawy przedmiot, niestety dosyć trudny, intuicyjnie nie bardzo zrozumiały.